Tak bez słów, Edziu?
No myślałem, że coś zapowiesz. Coś na dzisiejszy dzień.
Wiesz co, nie będę już dzisiaj tak szybko szła, żebyś mi się nie zasapał.
No dobrze, to będę lepiej mówił.
Tak, to będziesz lepiej mówił.
A gdzie dzisiaj idziemy?
A dzisiaj pójdziemy sobie do portu. W porcie ci pokażę kilka sklepów z warzywami i z owocami, jaki mamy tutaj wybór i jakie są super ceny. A może jeszcze byśmy się przeszli na targ rybny, chociażbyśmy się zorientowali, o której godzinie i kiedy tam przypływają kutry i jakie to są pieniążki.
I pokażemy, jakie rybki łapią.
No, zobaczymy rybki. Może akurat dzisiaj będą.
No dzisiaj pogodę mamy pochmurną, to na plażę dzisiaj nie idziemy. Dzisiaj idziemy na spacer, tak?
Ale jest pięknie, no co ty chcesz?
Idziemy spacerować po...
Nie ma wiatru, jest cisza, jest cieplutko.
No, jest cisza, cieplutko, fajnie jest.
Fajnie jest.
Nie potrzeba. No nie ma takiego jaskrawego słońca do opalania, ale tak, żeby na spacer, no to jest super. No ile mamy? Ze 14 stopni mamy? Chyba mamy.
Ciepło poubierani wszyscy, ale zaraz będziemy się rozbierali. Jak słoneczko nas dogrzeje.
No bo jak
No bardzo tutaj dbają o plażę. Jeżdżą takimi maszynami. Wyrównują elegancko. Tam następny jeździ, przesiewa piasek. Także naprawdę jest bardzo zadbana plaża. Chłopaki działają. A gdyby wam zabrakło prądu na Gandia Beach, to tu jest taki punkt. Można przyjść sobie z telefonikiem. Są gniazdka i sobie naładować telefon. Także tu dbają i myślą o turystach cały czas.
No i co? Cały port przeszliśmy. I teraz gdzie idziemy jeszcze? Na targ rybny, tak?
Na kawę idziemy, nie na targ. Targ to pewnie gdzieś tam.
Tereska, gdzie nas prowadzisz?
Ja bym chciała się, ja chciałabym ciacho.
Kawy
Ciacho.
Ciacho zjeść i kawę. A mieliśmy iść do jakiegoś tego mercado, jakiegoś sklepu, co to jest?
Do Mercadony?
Długi kol.
To nie, no. Pójdziemy jakieś warzywniaki, chciałabym, żebyś zobaczył.
No to ja bym też chciała. Gdzie te warzywniaki?
Warzywka, owocki.
A gdzie te warzywniaki?
Zaraz pójdziemy, przejdziemy przez most, bo musimy przejść przez most.
Wszystko zeżremy, wszystko. Wszystko.
Pójdziemy sobie przez most, a może pójdziemy, zajrzymy tam do tych panów, co tam mają,
Wszystko zjemy? Do rybaków?
do tych rybaków.
No dobra.
Zorientujemy się tylko.
Idziemy do rybaków. I do warzywniaka idziemy. Idziemy na kawę i na ciacho i na piwo może sobie. My na piwo sobie kupimy, nie, misiu?
A
No tak.
Będziesz pił piwko?
Będę.
A, jak nam dadzą. <laughs>
A jaki ładny pies.
To tak jak w reklamach u nas, nie? Do luksu.
No, przyszliśmy do Tereski tradycyjnej restauracji, a tu same serducha. To chyba musimy wam kupić takie serca, nie?
mam.
Ja beceluję.
To jest nasza ulubiona cukiernia. To jest nasza ulubiona cukiernia, a to jest nasza ulubiona pani.
Koleżanka.
Jaką chcecie kawę?
No ja chcę
Ja chcę Amerykano.
konlecie.
Pani powiedziała, że nam wybiera te najlepsze. No i jak tam panie? Panie zadowolone? Panie dzisiaj na czerwono, na serducho ubrane. Mamy po ciachu, będą nam rosły te, no, wiecie co, nie? A misiu, my na piwo mieliśmy iść, co?
Kawa i ciasteczka też.
Następny przystanek będzie na piwie. O, jakieś remonty trwają. Jakieś nowe, piękne kostki robią. Tu będą drzewka zasadzone. Nowy deptak przy porcie. Jak tam koleżanki, ciastka pojedzone? Dobre były?
A spalić? Ja myślałem, że teraz trzeba piwem przepić, bo było za słodkie.
Przepijemy, ale daj odpocząć.
No dobrze, odpoczywajcie. No, jaki jest sklep?
Ten jest, tutaj jest sklep rybny, ale on jest czynny dopiero od 17 chyba 30, tak?
Tu są rybaki, przypłynęli, może będą mieli jakieś ryby. Chodź, idziemy zobaczyć, co tu mają.
Może to ławiacze gąbek.
Gąbki to chyba ci się pomyliło.
On jest dopiero czynny od wtorku do piątku, od 17:30 do 20:30, w sobotę zamknięty.
A, ale tu już czuć po prostu. A co oni tu mają? To są tylko sieci, tylko puste sieci?
Sieci tylko. A są ryby.
Mają rybki tam w wiaderku.
Buenos dias. No zobacz, jakie widzisz ładne rybki. Ale tylko to jest.
Ale malutko.
Malutkie.
A tu panowie z sieciami coś robią. Naprawiają sieci, rozplątują chyba.
Są, zobacz.
O, tu są ryby. A tu są te. No, płaszczki, tak.
Płaszczki. No.
No za dużo tych rybek nie złowili. Więcej sieci do rozplątywania. Idziemy zobaczyć, co pan tu robi. Tu są też, ale to chyba są nowe sieci. O, ale robota. Jak ktoś się złapie, to trzeba rozbić i wyczyścić.
Krabik. Krab.
Kraby pan wyciąga z sieci. O, tu też jest krabik. Czekaj, gdzie? Jest.
O, takie małe kraby. Ale tu idą pod młotek? Nie. Wyrzucone. Okej, thank you. Kraby pan młotkiem rozbija, a tam już dalej nie idziemy?
Nie, nie, nie ma nic. Żadnej innej łódki nie ma.
Ale łódki są.
Ale nie ma żadnej innej, która ma ryb.
Puerto de Gandia. No i tu stoją też rybackie łódki.
Tam przypływa teraz.
No właśnie, no.
No baba.
Przypłynęła nowa łódka. O, to taka duża. Może przywiozła jakieś ryby. Ma rybki? O,
Ale zobacz, jak mało, od razu już wypatroszone.
świeża dostawa, 5 rybek, ale już wszystko pozmywane, pokład umyty.
No malutko.
No elegancko. O, tam widać. Tereska już zagadała, spytała, czy możemy filmować. Pan powiedział, że możemy.
Pelikulas. Pelikulas.
Co?
Pelikulas to jest film.
Aha, Película to jest film?
No.
No idziemy jeszcze zobaczyć. O. O. Ciężka robota takiego rybaka.
Sal de tu nido, paloma linda, anda y prueba tu volar. No tengas miedo, mi palomita, que nada te va a pasar. Anda y prueba tus alas bonitas, sin que el temor te limite.
No i znaleźliśmy jeszcze jedno biuro, gdzie nasza Polka urzęduje, także tu mówią po polsku.
Alto mi vida,
Teraz jest przerwa, już się zaczęła.
Przerwa jest, ale
paloma linda,
124 tysiące, 70 tysięcy, 74, 70 tysięcy. No i tu z takim tarasem. No może tu później przerwa jest do, albo teraz jest ten siesta do 17. Jesteśmy po drugiej stronie kanału, czyli to jest taka stara Gandia już.
No ten jest, widzisz, tutaj banany masz tańsze, tam były złote 49, ale za to dojrzałe i jakie słodkie na pewno.
No ale jak zobacz, jakie poobijane. O, to spadziochy są. <laughs>
Tak, ale mango byśmy mogli wziąć.
Mango 2,49 za kilogram, tak?
No, mango są dobre.
Mango są dobre. Truskawy hiszpańskie, o drogie.
No to jest co?
5,50. No dobra.
Zdjęcia porobię.
O, tu mamy jakiś większy warzywniak.
No tengas miedo, mi palomita,
Tu jest tańsze czy droższe?
Tańsze niż tam było, to jest tańsze. Tu guacamolki nie kupujemy, bo mamy.
Czego?
Guacamolki, czyli awokado.
Awokado.
Zobacz, jakie papryki.
Papryki są byki.
No, ale są tak słodkie jak jabłuszka.
Ale papryki są takie wielkie. Większe od ręki. Kalafiorki, kapustka młoda. O. No i tak wygląda sklepik. A to co to jest? Echinimiela. Co to jest? Nie wiem, co to jest. Dobra, idziemy dalej jeszcze. Na starą Gandię, tak? To jest Gandia już stara?
Takie było jakieś warzywko, ale ja nie wiem.
A tu pociągi jeździły?
Tak, tu jeździł do portu rybnego.
A to jest taki hiszpański mural, ale z płytek. Super to jest zrobione. No i tu są tory. Dojście do portu. I tak to wygląda z drugiej strony.
Teraz idziemy jeszcze do prawdziwego rzeźnika zobaczyć. Tak wygląda. Otwarte? Otwarte. Nie ma tej siesty? Teraz wam pokażemy prawdziwą Hiszpanię.
Tak wygląda. Tutaj masz ceny.
21 euro, co to jest? Ja się na mięsach nie znam.
To jest krowa, waka. Waka.
Tak?
Mhm.
Szaszłyki już gotowe, porobione. Kurczaki. No jakiś szynek nie ma takich. No i tak wygląda prawdziwy, prawdziwy rzeźnik, tak?
Zobacz, jakie stejki.
To stejki, ale to...
19,98, ale to z kością.
Aha.
Czyli 20 euro z kością.
No okej. O, tam są szynki chyba takie dojrzewające, nie? Na ścianie i salami wisi. I tu jakieś kiełbachy takie. No, na pewno niedobre. Kiełbasy takie jak na Węgrzech były. Paprykowe, czerwone.
No ale teraz przyspieszamy, żeby na nas nie krzyczeli.
A co tu jeszcze będzie?
Nie, no tylko idziemy tam.
<laughs> Gdzie teraz nas prowadzisz?
Idziemy teraz. Taka jest dzielnica, tak jakby włoska. Są takie bardzo, bardzo kolorowe i wąskie uliczki, jak we Włoszech.
Takie stare, wąskie.
Także poczujemy się troszkę jak w klimacie włoskim. Chodźcie już.
A tu mamy port La Gandia. No i takie piękne pomarańcze przy porcie rosną. I teraz jeszcze mamy gdzieś w jakąś takie stare, wąskie uliczki, wąziutkie. Że na jedno autko tylko. Gdzieś te moje przewodniki zginęli. No i jeszcze trochę takiej starej Hiszpanii.
Tu już chyba dom ze starości się rozwalił, tylko belki stropowe zostały. Chyba podtrzymują sąsiednie domy. No idziemy szukać Wenecji, takiej Colonia Playa de Wenecja. O, zamknięte. No bo to jest teraz
Już uliczki.
siesta jest.
Być może, że tak.
Tu już tylko rowerem tutaj.
Rowerkiem.
Auto nie wiedzie. Villa Lola.
Patrz, do sprzedaży. Domeczek cały.
O, tu cisza i spokój, trzeba zadzwonić.
No, to tak klimatycznie jest.
Prawdziwa Hiszpania. Ole. <laughs>
Tu jeszcze się gdzieś przejdzie, to tu już jest tylko domek.
Nie wiem, czy to już dom jest?
Tu już jest tylko domek. To już musimy, nie ma końca.
Nie ma, ślepa ulica.
Ślep.
Wpadliśmy do zaułka. A to jest dzwonek do drzwi?
No, chyba.
<laughs> Ale nie będziemy dzwonić. To po niedzieli palmowej palmy zostały.
Zobacz, jaki piękny jest kran.
Jaki kran?
Widzisz?
O, z ptaszkiem.
Ale maleńkie te działeczki tutaj są. Na tym podwóreczku to
To nie ma nic.
nie ma nawet możliwości roweru wykręcić.
No to, no tutaj co masz? Tylko są schody na górę na taras i miejsce na auto. Ciekawe, ile taki domek kosztuje.
Ale jak tu samochód wjedzie?
No tak.
Chyba nie wiem jak.
No to trzeba kupić albo Mini Morrisa, albo Fiata 500.
Myślisz, że się zmieści?
Albo Peugeotika malutkiego.
Idziemy dalej? Gdzie idziemy? Czy wracamy?
Tutaj tędy teraz jeździmy, czy tędy żeśmy...
To wrócimy.
Nie, tam żeśmy wyszli.
Tu byliśmy.
Tam żeśmy.
No, to wracamy już?
Możemy tu. No tak, no bo tu są wszystkie takie te uliczki maleńkie, no to wiesz, oni się... O, tu zobacz, jaka willa wystawiona.
O, a to na sprzedaż ta willa?
<laughs> No nie, chyba nie.
Nie, chyba nie.
Tutaj masz kolejne uliczki. Także tu jest całe... Ale choć już może pójdziemy do nich.
Dobra, zaraz czekaj, tylko pokażę tą willę, bo oni tu nie widzą.
Co?
A to ta wielka willa piękna. O.
No ale zobacz, tu jest trawka sztuczna, tak? Sztuczna trawka.
Ta, ale jaka ładna.
Sztuczna trawka.
No dobra. Wracamy do naszej wycieczki. I to jest dzielnica, która się nazywa Wenecja, tak?
Tak, to jest dzielnica, która się nazywa Wenecja.
I wszystkie nazwy ulic są takie związane z Wenecją.
Myślę.
Tam dole nie wiem.
Ale zobacz, jakie to podwórko zaniedbane.
No bo to chyba
Może to coś na sprzedaż, ale bardzo zaniedbane.
może na sprzedaż albo taki domek letniskowy mają tylko.
Albo tylko na lato. Jakiś autobus chodzi.
Tak, tu jest przystanek, widziałem, autobusowy.
Tutaj byśmy to była ta Wenecja.
Tak. No to wracamy.
Chodź, zobaczymy, co tutaj za autobus chodzi. A tu piątka jedzie. Tylko że jaka to jest linia? To może...
Piątka.
A my tam chyba musimy iść, no nie?
Zaraz ich znajdziemy. Chyba że nam się gdzieś schowali. No i gdzie to jedzie? To jest rozkład jazdy.
Ale to jest tylko do Gandii, do miasta.
Do Gandii?
To jest tylko do miasta, do Gandii.
Do miasta? To taki lokalny.
Mhm. Nie, nie, nie ma tu na żadną. Myślałam, że będzie tu chociaż na tą oliwę, ale nie.
Nie ma na Oliwę. Na Oliwę musimy jechać pociągiem. Na Oliwę.
Albo autobusem, ale z Renfe, czyli z dworca.
Okej. W Hiszpanii pranie się wywiesza za okno i się suszy. Bardzo ciasno i wąsko. Wszystko uliczki jednokierunkowe porobione. To dwa autka to by się nie zmieściły. I kanapka do piwa?
Ta pasa dostaje.
To pas.
Porwałeś mewę?
No i co, kończymy dzisiejszy spacer, tak?
Tak.
Gdzie?
Było pięknie, miło i przyjemnie, ale teraz trzeba iść na obiadek.
Świętować będziemy.
No oczywiście.
Tak.
Ciąg dalszy świętowania.
Przecież cały czas świętujemy.
No.
Ciąg dalszy świętowania.
Zamykamy sypialnię.
<laughs> Teraz idziemy do sypialni świętować.
Tak, nie, nie, już.
Idziemy na apartament świętować.
Już.
Zapraszamy na kolejne nasze filmy z Hiszpanii i nie tylko.
Na kolejne wejście.
Także ciąg dalszy nastąpi. Na razie, bye bye.